Cześć! Witajcie! W tym filmie pokażę Wam, jak wykonać zadanie legendarne oraz zadania epickie tygodnia drugiego w Fortnite. Zadanie legendarne nie jest trudne, ale może zająć chwilę czasu, ponieważ aby wykonać wszystkie jego etapy, należy zadać dwanaście i pół tysiąca obrażeń używając łuku. Zadanie zalicza oczywiście czterech graczy. Aby wykonać pierwsze epickie zadanie tygodnia drugiego, musimy stworzyć łuk mechaniczny, wybuchowy i elektryczny. Do stworzenia łuku mechanicznego potrzebujemy łuku prowizorycznego oraz czterech części mechanicznych. Do stworzenia łuku wybuchowego potrzebujemy łuku mechanicznego oraz sześciu granatów. Natomiast do stworzenia łuku elektrycznego potrzebujemy łuku mechanicznego oraz dwóch granatów uderzeniowych. Kolejne zadanie bardzo szybko wykonamy na naparzance, gdyż wystarczy zadać trzysta obrażeń z broni mechanicznych. Bronie mechaniczne można oczywiście znaleźć lub stworzyć je w ekwipunku, używając części mechanicznych. Następne zadanie również jest bardzo proste, ponieważ musimy zadać tysiąc obrażeń używając broni wybuchowych. Aby szybko wykonać zadanie, polecam przeszukiwać na naparzance zrzuty zaopatrzenia, z których możemy zdobyć rakietnicę. Musimy także oswoić dzika. Zagrodę z dzikami znajdziemy w kolosalnym kwartale. Wystarczy zabić jednego dzika, stworzyć płaszcz łowcy z mięsa i kości, a następnie z łatwością oswoić zwierzę. Kolejne zadanie jest bardzo łatwe. Musimy użyć pięciu różnych tyrolek. Znajdziemy je na przykład przy iglicy na środku mapy. Oprócz tego należy zdobyć przykłady literatury z Przyjemnego Parku, Zalewu Zastoju lub Sklepowej Sadyby. W Przyjemnym Parku znajdziemy je tutaj oraz tutaj. Natomiast w Zalewie Zastoju tutaj oraz w tym oto miejscu. To wystarczy, aby zaliczyć zadanie.
Ostatnie zadanie jest nieco trudniejsze, ponieważ musimy trafić przeciwnika w głowę używając łuku. Także to by było na tyle. Jeżeli film Wam pomógł, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji, jeśli chcecie być na bieżąco. Zapraszam również na Discorda, do którego link znajdziecie w opisie. Dzięki! Cześć!